Jak chcesz nabić utwór, to najpierw musisz sobie wyobrazić w głowie ten utwór, jak on brzmi. Czyli sobie usłyszeć w głowie mniej więcej ten rytm, nie?
Mhm.
Jak słyszysz w głowie, to wtedy zaczynasz, wiesz, wchodzisz już w to tempo i dopiero wtedy nabijasz, nie? Że już słyszysz to.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Cześć, z tej strony Mieszko Służewski, możesz mówić na mnie Manfredi.
Cześć, z tej strony Weronika.
I zapraszamy na Brodate Dźwięki. Witamy Cię w kolejnej części cyklu Harmonijka luźnym okiem. Standardowo zaczniemy od tego, co było ostatnio, a później przejdziemy do innego podejścia do akordów. Będziemy grali akordy na skali C-dur. Jest to świetne ćwiczenie, które nie dość, że pozwala rozwinąć technikę, to pozwala też opanować harmonijkę, także czujemy się na niej dużo, dużo pewniej i płynniej. Więc mam nadzieję, że Cię to zachęci do ćwiczenia tego typu rzeczy, ale najpierw sprawdźmy, jak idą różne rytmy.
Pierwszy już słyszeliście. Drugi też był na akordzie C i G, przy czym gramy na harmonijce A teraz, więc to są akordy.
To są akordy A i E. Jak wcześniej był akord G-dur na wdechu i C-dur na wydechu, to teraz jak mamy harmonijkę A, to na wdechu mamy E-dur, a na wydechu mamy A-dur.
Mhm. Okej. I drugi rytm był taki. Ale coś takiego.
No, no a trzeci rytm?
A trzeci rytm...
Czy było więcej?
Nie, był jeszcze trzeci reggae rytm. I tam był akord d-moll, czyli teraz mamy akord bemol.
Bemol. Czy w Polsce by powiedzieli, że to jest h-moll?
Mhm.
Ale ponieważ my jesteśmy tutaj w Ameryka, <laughs> to mówimy, że to jest bemol. Ja tak naprawdę, no nie jesteśmy, ale mówimy, że to jest bemol, ponieważ harmonijka to amerykański instrument i, i no nie ma harmonijek w H, są harmonijki w B.
Ale nie jesteśmy w Ameryce. Hmm. Okej. On mi rytmicznie jeszcze trochę nie siedzi. Chyba, ale wydaje mi się, że minimalnie lepiej niż tydzień temu.
No, jakoś tak.
Hmm, myślałem, że sobie pogram.
Nie o tym jest ten odcinek.
Nie, ja zawsze lubię grać.
Możemy nakręcić taki odcinek, jak siedzimy i sobie gramy, co czasem nam się zdarza robić.
Albo live'a możemy zrobić. Zrobimy koncert, koncert live.
Albo live'a. <laughs> Ale to ja bym nie nazwała tego koncertem, bo to jest takie, co głównie ja pitolę, a ty sprawiasz, że to brzmi bardziej jak muzyka. <laughs>
<laughs> No nie, to oboje pitolimy, no ale to o to chodzi, żeby czerpać e, radość z grania na instrumencie. A to, czy się to komuś podoba, czy nie, to jest rzecz e, drugorzędna.
Okej.
Znaczy, oczywiście, jak się to komuś podoba, to jest miło, ale jeśli się komuś nie podoba, ale nam się podoba, to... to...
O, i uważaj, bo niektórym się podobają bardzo dziwne rzeczy i na siłę każą ci ich słuchać potem.
No...
Twierdzą, że z tobą jest coś nie tak, bo ci się nie podoba.
No, co, ja tak mam w sumie, bo ja lubię słuchać dziwnych rzeczy.
No i ja też, no i, i co?
Lubię grać dziwne rzeczy. No.
Nasi sąsiedzi też słuchają dziwnych rzeczy. Ja nie wiem, czy lubią, ale, ale jest.
No, ale słuchają, no, słuchają od rana do wieczora. Dziwnych rzeczy oraz tego, jak gramy na, pitolimy na harmonijkach.
Dobrze. Bardzo mnie interesuje to nowe podejście do akordów, bo wydawało mi się, że akord to są dźwięki zagrane naraz.
No tak, ponieważ akord możemy zagrać harmonicznie, czyli możemy go ograć grając dźwięki naraz, ale możemy też go rozłożyć i zagrać melodię na dźwiękach akordu.
No.
Czyli na przykład możemy zagrać C-dur jako akord, ale możemy też zagrać C-dur jako zbiór dźwięków.
To były trzy dźwięki.
Tak, bo to był C-dur taki podstawowy. Możemy zagrać C major siedem, czy inaczej C-dur siedem z septymą wielką, nie wiem jak to po polsku nazwać, majorowy.
Mhm.
O.
Mhm.
I to będą cztery dźwięki, durowy, majorowy.
Durowy.
Tak.
No. Mhm.
I to też jest przedstawienie akordu, takie melodyczne. Można oczywiście ten akord przedstawić inną melodią. Nie? Możemy zagrać sobie jakąś melodię, która nam obrazuje akord. Na zasadzie była jakaś melodia, ale ona była na akordzie C siedem i zarysowuję, że tu mamy na myśli C siedem, znaczy major, major siedem tak naprawdę.
Mhm.
Nie wiem, jak ten akord się po polsku nazywa. Jak ktoś z Was wie, jak go po polsku nazwać, to dajcie znać w komentarzu. Więc ogólnie mamy akord i możemy go przedstawić jako zbiór dźwięków naraz, albo jako jakaś melodia na tych dźwiękach tego akordu.
Mhm.
No, chociażby to, co tutaj grałem, no to też było przedstawienie akordu akurat E-dur, ponieważ grałaś na harmonijce A.
Mhm.
Ten fragment z Ornithology.
Mhm.
Ten.
W bardzo ładny sposób tutaj Charlie Parker nakreślił, że tu chodzi o akord E-dur. Znaczy w naszym wypadku E-dur, bo to przetransponowaliśmy sobie do E, bo w oryginale to tam w innej tonacji grał.
Okej.
Ale bardzo ładny sposób na zarysowanie akordu. A taki najprostszy sposób na zagranie melodyczne akordu to jest zagranie po kolei tych dźwięków z akordu w górę.
Mhm.
I to dzisiaj będziemy robić. I będziemy to robić na wszystkich akordach, które możemy zbudować sobie na gamie C-dur.
Okej.
Czyli po kolei na każdym stopniu gamy C-dur jesteśmy w stanie zbudować sobie jeden akord, grając tak naprawdę co drugi dźwięk naszej gamy w górę. Czyli pierwszy akord to będzie akord właśnie C, ten C major siedem, C major siedem.
Mhm.
I on brzmi w ten sposób. To jest nasz pierwszy akord, C. I później będziemy schodzić sobie po gamie C-dur, też cztery dźwięki w dół. Dlatego mówię, że to jest ćwiczenie akordy na skalę, ponieważ w górę idziemy sobie akordem i schodzimy kawałek skalą.
Mhm.
Także wraca, trafiamy na kolejny akord. Kolejny akord w górę, schodzimy skalą do kolejnego akordu. I gramy sobie w ten sposób po kolei akordy. Myślę, że łatwiej to będzie tutaj widzom zrozumieć, jak sobie spojrzą na dół na rozpisane taby do tego ćwiczenia, gdzie są też zaznaczone, gdzie są te akordy.
Mhm.
Tutaj możesz sobie spojrzeć na kartkę, która stoi na statywie, który dostaliśmy od jednego z widzów. I tak, mamy na pierwszy akord, no to będzie C siedem i schodzimy sobie w dół, czyli i trafiamy sobie na D, gramy D-moll w górę. I znowu skala. Później mamy E-moll. Później mamy F major siedem, czy tam F siedem, F siedem durowy, G siedem dominantowy, A-moll, B półzmniejszony i jeszcze raz C siedem. I od tego momentu możemy sobie zagrać gamę C-dur w dół, tak żeby wylądować na tym pierwszym dźwięku i zagrać to ćwiczenie jeszcze raz, czyli I teraz zagram to ćwiczenie już tak płynnie, od początku do końca.
Mhm.
I bardzo ważna rzecz w tym ćwiczeniu to jest ta płynność. Możemy grać to bardzo powoli, ale chodzi tutaj o to, żeby te akordy traktować jako jedno słowo. Żeby to nie były, nie wiem, poszczególne litery, tylko żeby to grać takimi frazami. Mamy akord, zejście po skali. I każda z tych rzeczy, z tych takich fraz czterodźwiękowych, to jest jedna fraza. I żeby to nie było na zasadzie tylko, tylko na zasadzie takiej płynności.
Czyli pewnie ja za chwilę. <laughs>
Zagram w całości to ćwiczenie, żebyście mogli usłyszeć, jak ono powinno tu zabrzmieć.
Raz miałeś zagrać. Obudź się.
Ech, wpadłem w trans. Ile mnie nie było?
Długo.
Kurde, tak codziennie mam.
No.
Siadam poćwiczyć piętnaście minut, potem cztery godziny później przychodzi Weronika i pyta, czy przyjdę na kolację na przykład.
<laughs> Zdarza się.
Więc to... Ale o to mniej więcej chodzi w tym ćwiczeniu, żeby zrobić z tego muzykę, żeby to nie brzmiało tak, jakbyśmy siedzieli i recytowali alfabet, tylko żeby to brzmiało właśnie tak płynnie, że tak to ujmę.
Mhm.
Oczywiście do tej płynności no, dochodzi się z czasem. Po prostu gramy to codziennie przez, nie wiem, tydzień, drugi miesiąc, drugi miesiąc i to zaczyna potem płynąć. Nie radzę tutaj szaleć z tempem, im wolniej, tym lepiej. No oczywiście bez przesady, ale bardziej tu chodzi o tę płynność, o to brzmienie, niż o to, żeby to nie wiadomo jak szybko tutaj grać. Ta szybkość sama przyjdzie po prostu. Okej, to chcesz spróbować
Chcę spróbować?
wyrecytować to ćwiczenie?
<laughs>
Czy przy, przyliterujesz je najpierw?
Nie wiem, spróbuję powoli, zobaczymy.
Strasznie długie to ćwiczenie, jak się tak wolno gra.
No jest, jest długie, a jeszcze się zapętla i gra się, nie wiem, z dziesięć razy pod rząd.
Mm.
No jest to jedno z dłuższych ćwiczeń, chociaż znam dłuższe ćwiczenia techniczne, dłuższe wprawki tak naprawdę. No ale jakby to powiedzieć, w momencie, kiedy już nabierzemy płynności i trochę tempa, nie mówię tutaj o jakichś nie wiadomo jakich szybkich tempach, ale nie wiem, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, takie komfortowe tempo, to, to jesteśmy w stanie to tam, nie wiem, w pół minuty przegrać.
Mhm. Mhm.
A tutaj o tej płynności, o tym, żeby to traktować jako takie całe frazy, tu też chodzi o to, że nie chodzi o to, żebyśmy grali frazę i robili pauzę potem.
Mhm. No ja wiem, ja robiłam pauzę, bo musiałam przeczytać następne dźwięki.
No.
Nie znam ich jeszcze, więc wolałam zrobić pauzę po tych czterech dźwiękach, niż co chwilę się zatrzymywać.
Jasne, jasne. Nie, to tutaj nie, nie mówię teraz, ja wiem, że ty to wiesz, ale nie, nie wiem, czy każdy z widzów będzie to wiedział, więc nie, tutaj gramy wszystko równymi nutami, czy ćwierćnutami, czy ósemkami, czy triolami, to już od nas zależy.
Okej. Mhm.
Bardziej tutaj chodzi o to, żeby mentalnie myśleć o tym jako takich całych frazach. W sensie chociażby, nie wiem, akcentowania, że to jest że wchodzimy, schodzimy, nie?
Mhm. Pytanie, czy lepiej po cztery dźwięki o tym myśleć jako słowo, czy po osiem?
To ja bym myślał albo po cztery, albo po osiem. Bardziej na zasadzie takich, o takich pagórków może, nie?
Mhm.
Że to jest na zasadzie,
Czyli takie pytanie, odpowiedź.
no mniej więcej, nie? Że idziemy w górę i w dół. Na te ćwiczenia, tu się przyznam bez bicia, że mam je lepiej, yy, lepiej wyćwiczone na harmonijce zmniejszonej, ponieważ na zmniejszonej ćwiczę głównie właśnie takie rzeczy, jak wszystko w sumie ostatnio na tej harmonijce zmniejszonej.
Jak wszystko.
W każdym razie właśnie przez tego typu ćwiczenia, to jest jedno z nich, bo takich ćwiczeń jest dużo więcej, więc możecie dać znać w komentarzu, czy chcecie popracować też nad swoją techniką. Dużo Inaczej, przez tego typu ćwiczenia bardzo szybko złapałem taką dość dużą swobodę na tej harmonijce zmniejszonej. I to sama Weronika możesz chyba potwierdzić, że z pół roku temu brałem tą harmonikę do ręki, to to były jakieś kwasy po prostu, tak.
Gdzie jest dźwięk? Ten, tu. Nie. Na tamtej harmonijce był tu, ale teraz jest tu i go nie ma.
Tak, a tego typu ćwiczenia i już wiem mniej więcej, gdzie co jest na tej harmonijce. Więc przypuszczam, że na zwykłej harmonijce, gdzie mamy, nie musimy grać w dwunastu tonacjach na jednym instrumencie, dużo szybciej jesteśmy w stanie złapać tę biegłość właśnie ćwicząc tego typu wprawki.
Mhm.
Więc jeśli chodzi o to ćwiczenie techniczne, to by było na tyle. Koniecznie daj znać w komentarzu, czy jesteś zainteresowany tym, żeby popracować trochę nad techniką, bo jeśli tak, to możemy przygotować więcej takich ćwiczeń, więcej takich materiałów, nie wiem, czy w tej serii, czy, czy w innej serii, czy może w jakiejś innej formie. Odwiedź też naszego Patronite'a, bardzo gorąco zachęcamy do tego, żeby nas wesprzeć w naszej misji e, propagowania harmonijki ustnej, bo to wspaniały instrument. No i trzymaj się i do zobaczenia w następnym odcinku Harmonijki w dłoni.